Także cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony Mietek oczywiście. Dzisiaj ze mną jest Pipciu.
No, witam serdecznie wszystkich.
Także witam was w kolejnym odcinku na BOĆKOWIE, w dziewiętnastym w odcinku. E, poprzednim odcinku zdobyliście bardzo dużo łapeczek. E, tak jak mówiłem, zostawiliście tam osiemset łapeczek w górę. E, więc nagrywamy dla was dzisiaj kolejny odcinek dla was do pooglądania. E, mam nadzieję, że tak samo wam się spodoba jak poprzedni odcinek. To oczywiście jak wam się podoba, e, no to zostawcie w następie łapeczkę w górę. E, dobijamy także pod tym osiemset łapek w górę i pojawi się, wiadomo, też następny odcinek na kanale. E, pamiętajcie także o subskrypcji na kanale, bo dobijamy mordeczki do dwunastu tysięcy subskrypcji. Kto jeszcze nie subskrybuje, to oczywiście niech zasubskrybuje kanał. Oczywiście z dzwoneczkiem, bo YouTube standardowo nie wysyła powiadomień, ale jak zostawicie dzwoneczek, to może wam wyślę.
No.
E, co dzisiaj? Dzisiaj testy nowego tutaj Zetora e, z poprzedniego odcinku, tam właśnie, że był, gdzie było dużo łapeczek w górę.
Z, od pana Ryszarda syna kupiliśmy.
Dokładnie, tutaj właśnie nam sprzedawał w poprzednim odcinku e, syn Ryszarda. E, zobaczymy, jak ten sprzęt będzie się sprawował na tym gospodarstwie. E, oczywiście dzisiaj testujemy go na siewach, więc dzisiaj ruszają, tak jak mówiłem, siewy. Ja sobie oczywiście zapalam teraz trzydziestkę. Eee, z Pipciem żeśmy tak obmy-, obmyślili, żeśmy. Eee, nie wiem, czy pod, tutaj podszczepimy trzydziestkę do rozrzutników wraz tutaj z tymi nasionami, czy trzydziestka pójdzie do Poznaniaka, czy Poznaniak pójdzie do Zetora. Eee, ale jeśli mamy już naprawdę testować tego Zetora, no to weźmiemy go do siewnika oczywiście, nie?
No.
Tylko że widzicie, ten siewnik jest tak tutaj, e, umieszczony, że te pługi tutaj przeszkadzają, więc musimy te pługi najpierw tutaj wyciągnąć. No wiecie, jak to jest nią, nie?
No. No to w realu też byś miał tego też siewnik i pługin.
No niepotrzebny był, to wiesz, wsadziliśmy, nie?
No. No to tak, ale jestem ciekawy, czy ten będzie też skrzynia biegów, bo ty mówiłeś, że wtedy jechałeś i coś skrzynia biegów, bo zobaczymy jak w polu będzie.
No zobaczymy, bo właśnie, bo ten Zetor właśnie taki jest, że jak żeśmy kupili, żeśmy już właśnie lawetu przywieźli, te swoje pieniądze musieliśmy za to dać, bo wiadomo, przecież lawetę za darmo nie weźmiemy, więc no pięćset złotych nam wyszło za lawetę, więc
Czasami się zakleszcza. Z pięćset złotych chyba wyszło.
O kurde.
No tak to jest, no nie? A, i jeszcze jedna sprawa, widzowie. Eee, to zaraz wam pokażę, tylko jak odjadę, to Pipciu otworzysz wrota, to widzą, widzą coś po pokażę.
Yy, gdzie to jest w ogóle, bo...
Otwórz wro-, wrota z tyłu, bo tam wyjdę na pole.
Aha, tam z tyłu, na zapleczu, na zaplecze.
No. Ta, o. Widzicie? Widzowie, tutaj e, na live streamie żeśmy sobie dokończyli tutaj e, orkowanie, tak, jakoś tak to się mówi, e, tej trawy, więc tutaj był taka, no mega dużo było trawy, nie?
Orkowanie. No, prawy. Kupku.
My żeśmy po prostu tutaj, wiecie, sprzedali żeśmy to, e, za to żeśmy kupili sobie dodatkowe trzy tutaj pola.
Kubka.
E, jakie pola? Już wam pokazuję. E, pole numer czternaście, e, dziewięć i pięć. Także mamy teraz dodatkowo trzy dodatkowe nowe pola, więc mamy sześć uprawowych pól, no i jedna łąka, którą żeśmy mieli, nie? Także myślę, że powoli się jakoś rozwijamy z tą serią. Idziemy oczywiście do przodu, bo nie możemy cały czas stać i mieć trzy pola.
No i jeszcze gdzieś w planach możemy dokupić, jeśli się kombajn dokupi, tylko trzeba kupca znaleźć na tego zagona, bo to będzie ciężko kupca jakiegoś biedaczka, może biedaka to nie wiemy, albo ktoś może kupi.
O, dokładnie, jak Pipciu już powie, że trzeba kupić, znaleźć jakiegoś kupca, to może jak chcecie oczywiście kupić zagona, no to piszcie dla mnie w komentarzu.
I...
A i hashtag, yy, o, hashtag kupiec w komentarzu, ja oczywiście przypnę serduszko, o to fajnie, to będzie hashtag kupiec, nie?
O. No.
Dobra Pipciu, yy, to teraz tak, yy, ja sobie tu odepnę oczywiście tutaj ten yy, siewnik, poznaniak.
No dobra. No. No dobra.
Yy, podczepię sobie trzydziestkę oczywiście tutaj pod rozrzutnik dwuosiowy wraz z tymi workami tutaj sobie kupowałem od pana Tadeusza.
Yy, ty słuchaj, zobaczymy do tego, tego poznaniaka wchodzi ten worków. A mi się myślę, myślę, że to z trzy worki, cztery wejdzie.
Dwa, dwa albo trzy, dwa albo trzy.
Po pięćdziesiąt kilo chyba są, mi się zdaje, bo kupowałeś.
Yy, kto jedzie pierwszy, ty czy ja?
To ty jedź, dobra, bo ja nie wiem, na które pole jechać, bo to chyba będziemy sadzić rzepak, bo się już najpierw rzepaki się chyba sadzi. Tak o pogoda.
Dobra, C B Radio jest tutaj? Jest C B Radio, dobra. Tutaj sobie lekko uchyliłem tutaj szyberdach. Otworzę sobie tutaj z tyłu generalnie tą szybę jeszcze. Jeszcze.
Ty, działa sobie rado w ogóle w trzydziestce, bo czasami chyba antena nie odbierała dobrze. W trzydziestce chyba.
No, czasem tam antena nie działa, no.
Dobra. Będziemy testować tego Zetora, zobaczymy, jak będzie szło.
Czekaj, ja sobie może drzwi otworzę, albo nie, drzwi nie otwieram na razie. Nie, to na polu sobie otworzę, bo jakieś auto może jeszcze jechać. Jak będzie drzwi otwarte, to wiadomo co to może być, nie?
Słuchaj, tyle worków chyba nie trzeba, dwadzieścia worków na to pole chyba dużo to nie będzie, bo to chyba z hektar jest.
Nie no, widzowie, yy, nie wiem jak wy, ale jakoś ten, ten Zetor pasuje tego poznaniaka, co mówiłeś?
Ja tam myślę, że z hektar będzie chyba, bo mi się zdaje, bo tyle worków po co ci? dwadzieścia worków to chyba dużo nie będzie.
No, dokładnie, a dzisiaj co siejemy, widzowie, jakby co, to siejemy dzisiaj rzepak.
Myślę, ty, zamykać ta bramę, bo dalej te światy kradną.
Nie, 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 jedź, dawaj, dawaj.
Nie?
Nie.
Dobra, to jedziemy na pole. Ty, powiedz ten, jak się nazywało, kurde, czekaj, czekaj, czekaj.
O, granie z widzami, o.
O, granie z widzami to jak to oglądacie, to jest...
Przypomnij może, że będzie.
Jaki to jest dzień? Piątek?
Pio-, piątek chyba, no w piątek chyba wrzucamy, ten film będzie wrzucony.
Tak, to myślę, że w piątek chyba już granie z widzami, a jak nie, to od nowszego, od nowego ty tygodnia, czyli pewnie w poniedziałek, we wtorek gdzieś, nie? Bo nie wiem, czy będzie w czwartek live'ik.
No bo mam jakieś drzewo robić, drzewo wozić z lasu, to nie wiem, czy będzie live właśnie, kurde.
No. No, to generalnie to wiecie, robota w realu, nie? Ale to już wiecie.
No, to zawsze tak.
A, i jeszcze powiem o serii na Boćkowie, że dokupiliśmy właśnie te trzy nowe pola, e, więc generalnie trzeba się powoli do przodu rozwijać, nie można w miejscu stać.
Na pewno.
E, tak jak właśnie tam Pipciu powiedział, że szukamy kupca tutaj na tego naszego zagona, z tego względu, że chcemy kupić większy kombajn, bo wiecie, większy tutaj mam teraz areałów już, czyli więcej pól, hektarów, e, więc chcemy, chcemy kupić tutaj Bizona Z zero pięćdziesiąt sześć, e, więc wiecie, nie?
I co, lecimy w to pole.
Ta, tutaj ja sobie rozkładam, ty podjedziesz mi tutaj z tymi workami, o, tutaj od tyłu jedź.
Od tyłu, od której strony?
Do przodu tam podjedź, no tam do przodu, no jedź, jedź, jedź.
No dobra.
To podjedziesz mi, ja sobie rozłożę.
Powiem ci, powiem ci, jest to żyć. Do trzydziestu tyle worków, to jest to żyć, jest waga. Z tyłu jest na pewno worków, no będzie. Tyle?
Dobra, ja tu tak sobie pyk.
Ty, a klapę trzeba otwierać? Czy tak sobie nasypiesz? Ile?
Dobra, troszkę poszło worków.
Trzy worki poszło, jeszcze zostało chyba z siedemnaście worków zostało, coś takiego.
Dobra, Pipciu, yy, ty siadasz?
Nie, na razie mogę siadnąć teraz albo potem, bo najpierw popatrzymy, czy to w ogóle siewnik działa, bo dawno nie sialiśmy. Wytestować trzeba też ten nabytek, kurde, bo dawno nie, nie testowaliśmy. Bo ten siewnik jest nowy.
No dopiero, dopiero dzisiaj testujemy jako tako pierwszy raz, nie?
No. Dobra, to jedź, to zobaczymy, czy idzie to. Ty znaczniki to nastawiłeś na bok.
Ta, znaczniki, bo potem, żebym pomylił się, bo wiesz, jednak to będzie kulty-, bo skultywowane, a teraz to jednak będzie taka jakby orka tekstura, nie?
Już widzę jak...
Ten znacznik, więc to jest fajna sprawa, wiadomo gdzie będzie się jechać teraz, nie? Drugi raz.
Yy, zga... Trzeba, kurde, trzeba zgaśnij tego trzydziestkę, bo paliwa szkoda. Co nie? <laughs> Siadać z tobą?
No. Jak chcesz, to możesz podejść, nie?
No, jak widzicie, jedziemy teraz z, z mieczem.
No, naprawdę fajnie opłacało się kupić Zetora z tego względu, że utargowaliśmy to na dwadzieścia siedem tysięcy. Yy, I wiecie, i generalnie możemy sobie tutaj razem w ciągniku jechać. No w sumie jest spoko, jest wyposażenie tutaj w środku, nie?
Mm-hmm.
Wiecie o co chodzi.
A mi się zdaje, że te fotele jakby ze skóry prawdziwe. Z, z tego? Z, nie wiem, z czego to może być. Z ścika?
Świni, ze świni.
No. Ty wiesz, trochę kierownica ci wchodzi w no, nogi. <laughs> No tak trochę nie wiem czemu.
Gdzie?
Tak by za blisko siedział kierownicy. Jak siedzę tego od kamery, wiesz, z boku.
No.
No to trochę tak ci w... no wchodzi normalnie, nie wiem.
No możliwe, nie wiem, u mnie jakoś tego nie mogę zauważyć, u mnie tego jakoś zbytnio tego nie widać.
Ty fajnie sobie rękę daj z boku. Trzymasz się.
No pewnie, no to chyba to twoje krzesło tam obok, nie?
No tak blisko się, no, no, na to krzesło dałeś, takie podparcie z tyłu masz. Mam, na to podparcie dałeś na rękę. Jedziesz.
No, drzwi sobie otworzyłem.
I co, zakleszcza się te, te biegi, czy nie? Za bardzo?
Nie, chodzą dobrze, chodzą dobrze. Ty, rzepak też jakoś mega szybko nie schodzi.
Dobrze?
Szkoda, że to szybko troszkę nie schodzi, no.
Nie? Ty, słuchaj, na te pola resztę to ja nie wiem, co będzie sadzić. My się w tym sezonie zasadzimy, kurde, jeszcze, bo to mamy tak sadzić jeszcze tak. Mm, soję, nie wiem, czy będziemy sadzić, czy się to będzie opłacać sadzić.
Yy, nie wiem, czy będziemy opłacać się widzowie sadzić w ogóle e, w tym, w, ty-, w tym, no, siać, przepraszam, siać w tym sezonie generalnie jeszcze tutaj soję, e, z tego względu, że na soję to potrzebujemy większego pola, a z tego względu, że sami wiecie, że soja to nie daje, nie, nie sypie w ogóle, no ale za to drogo, nie?
Siać! O, siać to się mówi. No. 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 Rzepak prędzej.
Chyba że da się nawozu, to się naprawdę może dużo zgarnąć, nie?
Tylko wiesz, że na nawozy trzeba też koszty.
No, koszty też są na to drogie, nie?
Z dziesięć tysięcy trzeba by było dać, żeby to sypło, kurwa, z, ze soi. Też, kurwa, z rzepaku też trzeba by sypnąć, żeby też wyrosło coś z tego też. Tak, kurde.
No dokładnie, tak samo wygląda sprawa teraz z rzepakiem, nie?
Opryski też trzeba będzie, kurwa, zakupić. Opryskiwacz też trzeba będzie zakupić, też nie, nie, prosta sprawa też.
No tak, yy, generalnie opryskiwacz też będziemy zakupywać. E, tutaj dużo też było pytań e, o propos tutaj, e, kiedy ruszy seria na kanale, która jest teraz, nie wiem, już miesiąc czasu temu była.
No.
E, chodzi mi tutaj o serię, bo dużo żeście pytali o bracia na polskiej farmie. To już wam teraz może mogę wam szczerze powiedzieć, że myślę, że ruszymy z nią w najbliższym tygodniu. Eee, myślę, że ruszymy. Eee, chcieliśmy to zrobić takie bardziej na niewydanej mapie, nie wiem, czy się uda, a jeżeli nie, no to po prostu będzie, to to będzie mapa zedytowana i to będzie nowa bruzda, nie? Tak żeby była to bardziej klimatyczna, nie?
Ty ja... Ty ja, te miecia, a te ziemniaki gdzie będziemy sadzić? Pod, tam pod domem?
Eee, a, jo, a propos ziemniaków, bo widzowie, świnie mamy, świnie tam bardzo dużo tego jedzenia biorą już.
No. Tu na pewno, no.
Eee, też za niedługo będzie pewnie jakiś tam obornik, akcja obornik. Eee, tylko też by pasowało zakupić jakiegoś, myślę tutaj cyklopa. Eee, cyklopa generalnie. Lub tutaj do sześćdziesiątki założyć tura. Albo do tego Zetora tura, nie wiem, to jeszcze pomyślimy.
No. Ty, Albo do trzydziestki, bo będzie chyba już kabinę będzie też zakładać tuż, tuż, bo to już wiesz.
Tak, generalnie będziemy zakładać tutaj kabinę do trzydziestki, ale sami pamiętacie tego, że był odcinek tutaj z panem Tadeuszem, e, gdzie pan Tadeusz mówi, że będzie e, sprzedawał swoją trzydziestkę wraz z kabiną, więc myślę, że może odkupimy od niego tą trzydziestkę jego, bo jego trzydziestka jest troszkę lepsza.
No. Jak, jak wiesz, jak będzie tania, spuści jeszcze cenę, będzie się targował jak z tym.
No, to wiecie, to od razu wiecie, sobie kupimy od niego trzydziestkę. E, naszą oczywiście sprzedamy i do tamtej trzydziestki pana Tadeusza oczywiście sobie założymy i dokupimy tura. I będzie lepiej, nie?
Jak będzie się, słuchaj, jak będzie się targował jak z panem, Ryś, panem Ryśkim synem, z tym malutkim takim, to wtedy gadałeś.
No, to wtedy tak, nie?
No. No wtedy tak, i co ten siewnik dobrze, elegancko idzie, ci powiem, ani nie zabija, ani nic, bo...
Tak. Ani nie zabija, ani nic. Wszystko jest elegancko, mi się bardzo podobał tutaj sprzęcik, oczywiście ten Zetor na gospodarstwie siedemdziesiąt siedem jedenaście. <coughs> Sorry.
Ile?
siedemdziesiąt siedem jedenaście, bardzo dobrze się sprawuje i jest elegancko, nie?
Ile tam ma? siedemdziesiąt chyba koni mi się zdaje, to na gospę pasuje sam raz.
siedemdziesiąt dwa.
No to jest największy ciągnik na gospie naszym teraz, w tym momencie.
Tak, a generalnie tak. Czy będzie większy, to się jeszcze pomyśli. Generalnie teraz żeśmy się troszkę z hajsu spłukali. Z tego względu, że kupiliśmy jeden nowy nabytek, czyli oto ten Zetor.
No.
Plus trzy dodatkowe nowe pola, nie?
Ty, słuchaj.
Eee, no.
Ty, trzeba pasowało to opróżnić te, te, ten, ta obo, ten, ten garaż trzeba opróżnić, bo tam jeszcze chyba jęczmień został i ta pszenica.
No i z tego jeszcze pewnie jakieś nowe nabytki będą, nie? Bo tam trzeba się posprzedaje się to jeszcze.
Albo... Albo jeszcze może się dziś silos czasami może dziś się kup, no może
Czy ja wiem, czy Silos będziemy stawiać, to tak wiecie, widzowie, no nie wiem, pomyślimy jeszcze. Najbardziej chcemy się tutaj skupić teraz nad Bizonem.
mało pól.
Musimy skądś pieniądze wynaleźć. Yy, teraz jak mówiłem, sprzedaliśmy tą trawę tam sąsiadom generalnie, bo sąsiad chciał kupić dla krów, więc żeśmy sprzedali i generalnie kupiliśmy za to trzy dodatkowe tutaj pola.
No.
Yy, jedno pole sobie dzisiaj tutaj zasiejemy tym rzepakiem, teraz jest właśnie ten odcinek. Yy, a resztę generalnie pól to zapraszam was na live streama, nie? Tam sobie po prostu dokończymy, będziemy sobie właśnie grać na tym save'ie. Też właśnie dużo, no, także zapraszamy też właśnie dużo osób wbija na live'y, więc myślę, że do, wbijecie sobie na live'ika i sobie pooglądacie tam resztę te siewy, nie?
I zapraszam.
Bo wszystkie pola będziemy chyba generalnie siać.
Ty, słuchaj Miecia, tu jeszcze z boku te pola mamy. Co ty z tym będziemy robić, bo to jeszcze nie zagregowane, to będzie leżeć do, na, na wiosnę, czy jak to będzie? Czy jeszcze będziemy w tym sezonie?
No tutaj generalnie to, to pewnie też sobie dokończymy na live streamie. Myślę, że kultywowanie sobie zrobimy naszym agregatem, bo tylko... A, czekaj, bo talerzówka została zaspawana.
No. No, no właśnie tego, to do Rusza byliśmy właśnie spawa, spawać, ty spawałeś, bo ja po opony jechałem wtedy właśnie do trzydziestki.
Ty, słuchaj, to teraz ta talerzówka leci pod Zetora tego naszego, tego.
No. To to spokojnie uciągnie teraz, mi się, mi się zdaje, bo
No. Teraz tak, bo sześćdziesiątka widzowie nie dawała rady u pana Tadeusza, jak widzieliście, był tam odcinek do spawania. My żeśmy testowali tam na, na polu, ja, ja testowałem, bo Pipcia wtedy nie było.
wiesz, Słuchaj, jak ja to zobaczymy, ty przywiozłeś to na gospę, same żelastwo, bo to wiesz, tam pospawane, bo to widać, więcej do-, żelastwa dodane jest, bardziej, spiera się bardziej, no teraz lepiej będzie, wiesz, teraz nie rdzeczysz tak.
No. Yy, sporniki czy jakoś tak?
Zbiorniki, no, płaskowniki, czy jakoś tak się to na to gada, czy no.
No. No, no, no.
Ale ta opcja na temat pasażera to jest elegancka, realne granie teraz to takie jest, co nie?
No. Teraz to tak, teraz to jest luks.
Wszystko patrz, potwierane, elegancko wszystko chodzi. Mi się podoba, tylko te, te biegi tu mówi, że coś ciężko się wrzuca je. Nie wiem czemu tak.
Szczerze, jakbyś sobie mógł... A w sumie czekaj, ja wysiądę, możesz ty pojechać teraz.
No teraz ty z boku pasażerem będziesz.
O, usiądę. Elegancko. Ty, weź mi te drzwi zamknij, bo ja się boję, że ja stąd wylecę zaraz.
No czekaj, ja też jechałem bez drzwi. Jakie to się w ogóle da?
O, dobra, teraz to...
O, zamknę ci drzwiczka.
Nie, no generalnie widzę teraz tu generalnie to twoje prawe, prawe koło tutaj, gdzie masz, nie? Czy masz tutaj właśnie w tej dolinie, czy nie?
No.
Tylko tam głęboko i wyżej, bo tam rów jest generalnie, nie?
O kurde. A to hamulce takie, no starte trochę te klocki ma od tego syna, kurwa, tego, Grześ, tego Ryśka.
No bo to nie wiadomo, wiesz, bo nam to sprzedał generalnie ten syn.
No, no.
Yy, ale wiesz, nie wiadomo co jego ojciec, czyli pan Ryszard z tym robił za torem, bo wiecie, każdy jak ktoś sprzedaje, to powiem wam, że o, nie był katowany, wiecie, nie, yy, skrzynia nie była robiona, yy, silnik nie był remontowany, a wam powiedział, że był remontowany, a jednak nie był remontowany, wiecie, żeby tylko się pozbyć i sprzedać, nie?
A, to tak każdy gada.
A potem wszystko wynika, jak to wygląda w polu, nie?
No to mówiłem ci w polu będziesz testował, ale to już widać. Ale powiem ci, koła są dobre, nie są starte ani nic, nawet nie rzuca tak. To jest dobrze, nawet pola się trzyma jakoś tej bruzdy, to się trzyma, to nie jest źle jeszcze.
No. Opony są, opony są, opony są, no spoko są. O, Pipcia rzuca na tym krześle.
Rzuca, ale ty, on teraz zatory ma w tych, w tym siedzeniu, czy nie? Czy jak to jest?
No pewnie, czekaj.
To jest nowszy?
Teraz słuchaj, to teraz jak my mamy tyle tych worków, to nam chyba starczy na te wszystkie sześć pól.
Ym, tak liczę, że tam jeszcze chyba siedemnaście worków zostało, jak tutaj jest
Tak, tutaj trzy wrzuciłem i ile zostało jeszcze procent w siewniku?
no yy, siedemdziesiąt siedem procent, a ziarn zostało sto dziewięćdziesiąt cztery.
Litry, tak?
Tak, rzepaku.
No, to, to, to powinno starczyć nam. To, no, sześć pól to tam nie mamy dużo, no to sześć pól to jest. No wiecie, trzeba się generalnie rozwijać, no nie możemy w miejscu stać, nie?
Słuchaj. No, słuchaj, to byś...
Bo na, no.
Słuchaj, to trzeba było, żeby to się wszystko wróciło teraz, kurwa. Właśnie, też nie, nie wiem, czy to w, w tym sezonie się jeszcze będzie coś robić, mucić, kurwa, nie wiem, trzeba będzie kombajn załatwić, kurwa, skądś.
No mówiłem, że trzeba będzie właśnie generalnie, nie wiem, wziąć albo kredyt, yy, żeby kupić tego, czekaj, Bizona tam za zero dwadzieścia z tego zagona naszego sprzedamy, myślę, że za cztery i pół tysiąca.
No.
Yy, jakaś taka dobra cena. Yy, sprzedamy zboże w plus tam z jęczmieniem.
No.
To tam myślę, że podleci pod trójkę, czyli trzy tysiące, no to mamy już siedem i pół tysięcy. A takiego bizona to pewnie za dwadzieścia gdzieś łykniemy.
A, albo świnie sprzedać komuś, sąsiadowi, komuś może potrzebuje jakiś, nie wiem, zapłodzić albo coś. O kurde.
Łe!
Co to się stanęło? Widzowie, kurde.
Ale ci rzuca, chłopie.
O. Ja pierwszy raz ten Zetorem, chłopie, ja tylko trzydziestką jeździłem, bo to mniej koni ma niż Zetor. Jest różnica, to ma pod maską siedemdziesiąt koni, to jest różnica niż trzydzieści.
No, no to elegancko teraz tutaj okończymy ten pasek.
Trochę, powiem ci, trochę szarpie, bo to jest co drzeć, no jest co drzeć, no bo nie, nie ma co drzeć.
No. Widzowie, ja oczywiście przypominam teraz tutaj o zostawieniu łapeczki w górę pod tym odcinkiem. Dobijamy oczywiście tutaj osiemset łapek. Nie wiem, czy wam się uda, bo to jest jedna taki... Jeden z filmów, który nie jest, na, wiecie, bardzo mega oglądany, bo to wiecie, bo to wiecie, standardowe zwykłe siewy, yy, co się bardzo tutaj nie, nie oglądają jakoś taką widzowie, no wiecie o co chodzi. No,
Pasowałoby to tym jakoś by nie było, żeby wiesz, wszędzie było co...
no daj, ja to zrobię.
Co?
Daj, ja to dokończę.
To masz kończ. Tak ja sobie popatrzę, żeby coś w worku nie pokradł, nikt nie pokradł? Jest tyle samo? Jest siedemnaście, myślałem, że coś pokradł. Myślałem, że coś nożem przebił. I się wysypało.
Dobra, możesz jechać na gospodarstwo. Możesz jechać na gospodarstwo.
Ale słuchaj, trochę się wysypało na tę plendekę. Masz szczęście, że plendekę mamy. Wszystko byś zbierał, wszystko.
No, mówię, no dlatego właśnie to plandekę sobie odkupię od sąsiada, nie?
No było to po taniości, to co to tam, na pewno nie tak.
Ty możesz jechać, ty możesz jechać, ja też będę jechał tą stroną, to na wprost, nie? No.
Yy, to redy to w ogóle jechać, to nie wiem, czy to wykręcę.
Tam prosto, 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 prosto.
Prosto?
Ta, prosto i to potem na lewo, wiesz gdzie, nie?
No wiem gdzie, dobra, dobra, dobra.
No bo ja już tu będę z tyłu za tobą jechał, tylko poprawię sobie te myjaki i będę jechał też na gospodarstwo już, nie?
No dobra, dobra, dobra. Słuchaj, idzie, idzie, ta trzydziestka wolna, powiem.
O, dobra, cyk. Dobra, ile zostało tutaj? No siedemdziesiąt. No jak widzicie, no dużo nie schodzi tych ziaren. Dobra, gitara. Tych nasion, sorry, nie ziaren, tylko nasion.
No na... Nasion, no. I sianie.
Nasion, no.
<laughs>
Dobra.
Dobra.
Dobra, Pipcio jest generalnie tam, to ja się pakuję i też jadę. Zamykam sobie oczywiście tutaj. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Ja właśnie ostrożnie jadę tym, z tym rozrzutnikiem, bo jest jeszcze kupę worków na tym rozrzutniku, to nie ma co szaleć po tej drodze też.
Dobra, ja oczywiście załączyłem tutaj koguta, żeby wiadomo, żeby był. Dawno też właśnie tutaj odcinków nie było, wiecie, takich wspólnie. Bo my tam, wiecie, przeważnie żeśmy był odcinek tam właśnie yy, z nowego nabytku, czyli tego Zetora.
No. Jechania.
Jechaliśmy na rzeźnię.
No, trochę odcinków było.
Co tam jeszcze potem było?
Co tam jeszcze było? No trochę było, no tam
Yy, orkowanie, orkowanie było to takie, ale tam wiecie, nam się opona przebija, więc jeden też taki z filmów, troszkę taki inny typowo. Wiecie, nie może cały czas sobie, wiecie, coś tam, jakieś prace polowe, nie?
jakiś nawóz też zakupić, bo jest ten, mamy ten kosa jeszcze, trzeba jej też zakupić, też będzie pieniądze, trzeba będzie, kurde. Też prawda będzie. Tylko nie wiem, czy ta trawa będzie gdzieś podsiana, czy nie, nie wiem, co z tą trawą będziemy robić.
A, bo my o ziemniakach zapomnieliśmy, bo ty powiedziałeś wtedy ten temat.
No.
A, i ziemniaki, bo generalnie mamy dużo świń, brakuje nam tam pszenicy, jęczmienia, to ziemniaki myślimy, że będzie osobny odcinek na kupno ziemniaków, czyli worków, pojedziemy do jakiegoś sąsiada, albo coś tam znajdziemy na, oczywiście na Olixie, jakieś worki z ziemniakami i z tyłu za tym, za, za oboru zrobimy pole takie, wiecie, takie grządki małe jakby, nie?
Ale pasowało tam orać chyba mi się zdaje, bo to trawa tam jest tragiczna, kurwa ci powiem, nie wiem, czy tam jest klasa ciężka, na pewno będzie.
Tak. No to wiadomo, że tam się trzeba zorać, bo to wiadomo, że tam trawa rośnie, nie?
To na pewno Zetora, bo ty jeszcze powiedz, gdzie ta nasza sześćdziesiątka, bo myślę, może sprzedaliśmy.
Eee, nie, widzowie, jakby co, sześćdziesiątka aktualnie jest tutaj nieużytkowana. Stoi sobie tutaj, dla nią też przyjdzie czas. Wiadomo, że jakieś orki albo coś. Tutaj generalnie sobie stoi w tej wiacie Jarka Ogarka. No, to żeśmy sobie po prostu postawili, wybudowaliśmy, nie?
Szkoda paliwa wlewać na razie, nie ma co takiego robić, no, testujemy, testowaliśmy ten tego Zetora, no, spisuje się, na razie stoi w garażu Z, y, sześćdziesiątka na razie stoi, nie stoi se.
No. No generalnie tak, widzowie, będziemy oczywiście kończyć odcineczek. Ja się może na pożegnam tu gdzieś na tle na tych świń, to tu możesz tam stanąć gdzieś w środku w nich.
Żeby nie zjedli mnie.
O, ja sobie tak stanę. I widzowie oczywiście tak. Jeśli wam się odcinek podobał, tak jak mówiłem na początku, gdzieś tam w połowie jeszcze materiału, to oczywiście zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji na kanale. E, może ktoś udostępnić ten materiał, to będzie fajnie. E, nowe subskrypcje, a dobijamy oczywiście po dwanaście tysięcy subskrypcji. Nie brakuje nam naprawdę malutko. Myślę, że do końca tego nie dobijemy. E, pamiętajcie także o hashtagu, hashtag chyba kupiec tam był.
Kupiec, tak.
Tak.
Zgadzam się.
Hashtag kupiec w komentarzu napiszcie. E, dzisiaj ze mną był tutaj mój e, brat tutaj na gospodarstwie, czyli Pipciu.
No to cześć, zobaczenia w następnych odcinkach.
Także trzymajcie się, mordeczki, do kolejnego materiału. Cześć.